Jak ci idzie?
Co?
Kostka Rubika.
Aha. No beznadziejny, ja mam kolor ułożyć jeden, ale będę się uczył, mam dwie godziny na naukę, później tą kostkę znów zostawię do kolejnego lotu.
Myślę, że to super decyzja. Boże, ale jestem śpiąca! Kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale.
Pod, tytuł, pod tytułem Trip to Paris. Oui.
<laughs> Lecimy do Paryża! Boże, tak strasznie się cieszę. Zarezerwowaliśmy jakiś czas temu lot do Paryża. To będzie taki mój urodzinowy wyjazd, bo jesteśmy niecały tydzień przed moimi urodzinami.
Będziesz tęsknić.
Wracamy dokładnie drugiego, czyli w dzień moich urodzin. Boże, ja się już tak nie mogę doczekać. Wczoraj w nocy po prostu, jak sobie rozmawialiśmy o tym, gdzie pójdziemy, jak będzie fajnie, to ja ryczałam ze szczęścia <laughs> co chwilę. Ja się popłaczę, jak ja zobaczę wieżę Eiffla, serio.
Będziesz tęsknić, tak?
Czekamy właśnie na kolegę, który zawiezie nas na lotnisko. No więc odezwę się już tam, ale fajnie, mega się cieszę.
Jeszcze to szefie. Mm. Dzięki. Super jesteś.
Bye! Kocham tego kota. Za każdym razem jak go widzę, to po prostu aż się cieszy buzia. Dobre, tosty lotniskowe. Zamówiliśmy sobie śniadanko, właśnie pokazali nam gate'a, przeszliśmy przez kontrolę i już jestem spokojna. Będę tak w stu procentach spokojna, jak już wylądujemy i odbierzemy bagaże, ale już czuję spokój i czuję taką ekscytację, że jedziemy, Boże, nie mogę w to uwierzyć. I to, to jest śmieszne, bo to nie jest wcale taki daleki lot, to nie jest, wiesz, Stany. A ja się po prostu podniecam, jakby to było nie wiadomo co.
No. Też się pierwszy raz podniecałem, jak byłem w Paryżu. A za piątym już mi się znudziło.
<laughs> Już panuj. <laughs> Bonjour, jesteśmy w Paris. Jest strasznie mgliście, ale jest w ogóle ciepło. Mam, mam nadzieję, że trafi nam się super pogoda. Z tego, co patrzyłam na prognozę, to ma być po siedemnaście stopni, więc idealnie na zwiedzanie. Czekamy właśnie na transport. Całe szczęście, że Dominik ma tu kolegów.
<laughs>
<laughs> Więc mamy, czekamy właśnie na, na znajomego Dominika i jedziemy odebrać klucze. Zrobię wam room tour. No na razie nie mam co tutaj wam pokazywać. Nie mogę się doczekać, aż zobaczę wieżę Eiffla. To jest serio, to jest...
Jest tak mgliście, że nie wiem, czy ją zobaczysz, jak będziemy jechać.
No ale zobaczę ją, wiesz, już jak będziemy blisko.
Tak, to tak ją zobaczysz, no.
Hello, jesteśmy już w naszym apartamencie, więc zrobimy sobie room tour. W ogóle jadłam tak dobrą zupę cebulową, o mój Boże. Byliśmy usiąść sobie na chwilę, żeby przeczekać, bo nie mogliśmy odebrać kluczy, bo jeszcze było za wcześnie i zamówiłam sobie zupę cebulową, oh my god. To była najlepsza zupa cebulowa, jaką jadłam. Żałuję, że jej nie nagrałam, bo wyglądała też bardzo ładnie. Proszę bardzo. Oto nasz apartament. Tutaj znajduje się kuchnia. Proszę bardzo. I nasze bagaże.
Mega kuchnia.
Tutaj jest sypialnia.
Mega sypialnia.
Tu jest kanapa. Bardzo tu ciemno, bo jest tak, nie, no jest jedno okno, ale tutaj jest od razu ściana. Na zdjęciach wyglądało, jakby było jaśniej. <laughs> Ale nie ma co narzekać i tak tu tylko śpimy. Taka łazieneczka. Jest okej, co?
No, no jest git.
Czyściutko, ładnie.
No, czysto jest, to najważniejsze.
Yes. Więc tak, my się teraz będziemy ogarniać i idziemy zwiedzać Paryż. Wiesz, że jak jechaliśmy i zobaczyłam tą wieżę Eiffla, to mi tak łezka pociekła. <laughs> Powinieneś się cieszyć, że jesteś ze mną na wycieczce mojego życia, a ty się śmiejesz ze mnie cały czas, że ja się wzruszam.
O Jezus, jaki materac niewygodny będzie.
Tak?
Tak się zapadł.
No miękko.
Miękko, co?
No.
Ah.
Ale jestem zmęczona, ty?
Jezus, jestem rozpierdolony. To totalnie.
<laughs> Bonjour. Musi, musimy się umówić tak, że każdą nową scenę będziemy zaczynać bonjour.
Bonjour. Dobrze.
Bonjour.
Bonjour, ça va.
Bonjour, ça va. A co to znaczy ça va?
Co tam?
Co tam? Aha. Właśnie wyszliśmy sobie z domku i poszliśmy na spacer. Zobaczyć. Dzisiaj mamy taki dzień ogarniający.
Taki dzień na luzaku.
Dzień na luzaku, nie mamy żadnych konkretnych planów. Mamy już zabukowane bilety do Luwru. W ogóle wiedzieliście, że w Paryżu jest bardzo dużo atrakcji, głównie w sumie muzeów, do których możecie wejść za darmo, jeżeli jesteście przed dwudziestym szóstym rokiem życia.
Chodź tu.
A ja tak się składa, że jeszcze jestem przez tydzień, <laughs> więc korzystamy z okazji i będziemy zaliczać wszystkie te takie darmowe, fajne atrakcje i Louvre jest za darmo.
Mm.
Więc mamy bilety zabukowane już na środę. Teraz sobie spacerujemy, jesteśmy w parku.
Luksemburskim.
I właśnie chciałam powiedzieć, że mam problem z nazwami tych wszystkich miejsc, bo nie umiem mówić po francusku, ale Park Luksemburski nie brzmi jak trudna nazwa, <laughs> więc nieważne. Jesteśmy w Parku Luksemburskim, jest tu przepięknie, ja jestem zakochana póki co. Mega mi się podoba tutaj architektura i te wszystkie budynki, miasto, jak to jest zbudowane. Mega mi się podoba, jestem serio zachwycona. Pijemy sobie herbatkę i zwiedzamy.
Uj. <laughs> No i za to kocham Paryż, nie? czterdzieści złotych za dwa naleśniki. <laughs> Jeszcze nie wiem, bo jest taki kurczę gorący, że...
<laughs> A dobra, chociaż twój. No właśnie, jest taki gorący, że nie czuję tego smaku, wiesz, o co chodzi? Ja wolę takie naleśniki chłodne z nutellą. O Jezu, takie to są najlepsze.
Dobry jest, no.
Ale dobre jest.
Proszę, chciałaś wieżę, masz wieżę. No.
Nie mogę, no ja ryczę po prostu, <laughs> jak widzę to.
<laughs>
Strasznie się cieszę, że tu jesteśmy. Jestem w stanie stwierdzić, że to jest jeden z ładniejszych widoków, jakie ja miałam w życiu. Zaraz będziemy mrugać za dwie minuty i czekamy właśnie. Cudownie tu jest, naprawdę, tak się cieszę. Poszliśmy pierwszy raz zjeść do restauracji, zamówiłam ślimaki. Cześć, że kiedyś w ogóle jak moja mama zjadła ślimaka przy mnie, to ja się popłakałam. A teraz zamówiłam ślimaki, bo stwierdziłam, że skoro już jestem w Paryżu, to po prostu muszę tego spróbować. Jak to się je? Do czego to jest?
Do łapania ślimaka. Tym trzymasz ślimaka.
Ty...
A widelczykiem wydubujesz ślimaka.
Brzmi mega obleśnie. Nie da się tego wyciągnąć.
No wyciągaj, dłub tam. Wydub ślima. Jest.
To wygląda mega obleśnie.
Dobra, też ślimaka.
Ej, dobre.
No mówiłem, że są dobre.
Dobre to jest, no.
No.
Serio, to jest dobre.
Ocena?
Taką bagietką.
Ocena? Ocena ślimaka.
Ej, dziesięć na dziesięć, zajebista, serio, nawalone.
Mówiłem, mówiłem.
Wyszliśmy sobie na zakupy poranne. Boże, czuję, że jestem taka zapuchnięta, zaspana. To nie była zbyt wygodna noc. Ja się budziłam się w nocy, bo wszystko słychać na korytarzu i jak ktoś wychodził, to było mega głośno. Ale właśnie wstaliśmy sobie, poszliśmy na zakupy, kupiliśmy bagietkę, croissanty i jakieś rzeczy właśnie do tego, żeby zjeść na śniadanko. Teraz wracamy do naszego apartamentu i e, idziemy po kawkę, bo okazało się, że na dole mamy kawiarnię, e, więc idziemy sobie zawinąć kawu, kawusie i na śniadanko. Mamy już wstępne plany, co dzisiaj będziemy robić, także będę wam update'ować.
Fiu, fiu, fiu. Las magnifique.
<laughs> Jaka chrupiąca, pokaż mi.
No.
Oh my god, jaka świeża bagieta.
Dobra, będzie bagieta.
Wow, będzie pyszna. O Jezus, nie mogę się doczekać, aż zjem taką bagietkę. Co to jest? To jest taki francuski, czy to jest po prostu...
To jest taki serek brie.
Mm-hmm. Boże, zobaczcie, co się tutaj tworzy. Żałuję, że nie możecie poczuć, jak pachnie ta bagietka. To jest taka świeżość.
Jest taki... Pierwsza kanapka.
Oh my god. Wiesz, co najbardziej lubię, jak jemy razem śniadanie?
Co?
Równy podział obowiązków.
No ja też go w chuj lubię.
<laughs> Ty gotujesz? A ja się patrzę. Mi to odpowiada. Ale za to pościeliłam łóżko. Nie mamy tutaj, czajcie, nawet e, żadnego stoliczka. Więc e, dzisiaj będzie śniadanie podane do łóżka.
Chodziliśmy tu po tysiącu schodach.
dziesięć tysięcy.
dziesięć tysięcy schodów. <laughs> Nie no, nie wiem, ile to było schodów, ale bardzo się zmęczyłam.
Bardzo dużo.
Bardzo dużo. Ale właśnie mówiłam Dominikowi, że w takich, w takich przypadkach, jak są jakieś takie, nie wiem, góry, wchodzenie pod górę, przypominam sobie, że byłam na obozie i że dałam radę, więc nic mnie nie powstrzyma. Ale no, wejście tutaj w sumie było tego warte. Widać całe miasto, byliśmy obejść tą bazylikę dookoła, bo do środka jest taka kolejka, że masakra. Mieliśmy dzisiaj trochę inne plany, bo chcieliśmy iść do muzeum, jak się nazywa? <laughs> d'Orsay? Jakoś tak? Kurwa, nie umiem tych francuskich nazw, ale
Bilety są wyprzedane do soboty.
no, bilety są wyprzedzone do soboty, a my w sobotę już wracamy, więc trochę lipa. Całe szczęście, że ten Louvre zabukowaliśmy wcześniej, przed przyjazdem tutaj.
Wcześniej.
Ja nie myślałam, że to aż taki będzie tam ruch.
O.
Tak szczerze.
No spoko, krakowska tylko trochę większa, nie?
Tak, dokładnie tak.
I ma więcej światła.
<laughs> Nic specjalnego. Nie no, mega tutaj jest ładnie. Ale powiem ci, że z zewnątrz nie byłam zachwycona. Jeszcze jak Konrad nam wczoraj powiedział, że tutaj jest ta galeria, to w ogóle z zewnątrz nie wygląda jakoś niesamowicie. Ale jak się wejdzie do środka, do tej drugiej części, to jest tutaj przepięknie. Ale właśnie z tego, co mówiłam Dominikowi przed chwilą, to to jest takie dziwne, bo w Polsce jak macie galerię, to macie te korytarze, gdzie możecie sobie chodzić, posiedzieć i wchodzić do, do różnych sklepów. A za granicą, bo tak samo było też w Mediolanie, z tego co zauważyłam, wchodzicie i całym galeria je, to jest sklep.
Cała galeria to jest sklep.
W sensie macie różne sklepy, ale nie wychodzicie jakby ze sklepu, nigdy. <laughs> Takie mam wrażenie. To dosłownie to jest sklep koło sklepu i wszystko wygląda jak taka jedna wielka e, całość. Będziemy jeszcze chcieli pójść w ten punkt widokowy, bo tutaj jest w ogóle na dachu tej galerii jest taki taras, gdzie jest punkt widokowy, gdzie możecie wejść za darmo. I to jest e, jeden właśnie z takich ładniejszych widoczków na Paryż, na wieżę Eiffla i tak dalej. Ulala, moi drodzy. Mm-hmm.
No spoko pachnie mi ta zupa.
Tak? Moja też spoko pachnie. Poszliśmy do jakiejś chińskiej knajpy. Taki, taki zaj, coś takiego. <laughs> Wkleję wam później.
Tantan zaj.
No, wkleję wam tutaj później nazwę. E, I w ogóle myślałam, że to będą takie nudle, takie chińskie kluski, a to jest coś a la ramen, tak mi się to bardzo kojarzy. Wzięłam sobie coś, co najbardziej moim zdaniem przypominało tantanmena, czyli mój ulubiony ramen i zaraz zobaczymy, czy jest dobry. No są tu orzeszki, jest mięso mielone, jest taki ten bulion kremowy.
Dobra?
O.
No mój totalnie nie smakuje tak jak, <laughs> tak jak ten tamten, ale jest okej. Jest okej. Ma taki... Ma dziwny smak, taki orzechowy bardzo. Ty wziąłeś sobie to ravioli, zup?
Mhm.
Faktycznie, Jezus, ile tych, tych klusków.
Patrz, tu są same te.
Pierożki.
No, spoko, bardzo dobre.
Dobre? Wiecie co, wyszłam właśnie po rzeczy na śniadanie i powiem wam, że dawno nie miałam takiego uczucia bycia głupią w jakimś miejscu zagranicznym, bo oni tutaj mają tak niezrozumiały dla mnie akcent, że wiecie, fajnie jak jesteś w jakimś zagranicznym miejscu powiedzieć coś w ich języku. No i okej. Powiem sobie bonjour, powiem sobie, nie wiem co, merci, ale nie umiem się pożegnać. I jak zawsze ja byłam w jakichś Włoszech czy gdzieś, no to się mówiło ciao albo no cokolwiek w ich języku, a tutaj au revoir, au revoir, nie mam pojęcia, jak się odmienia to słowo i jak to powiedzieć, więc czuję się na maksa głupia. Jednym z moich takich celów do zrobienia w Paryżu, to, to jest mega głupie. Teraz są popularne, popularne te figurki Sonny Angel, no nie? Tylko że są mega drogie. Jak się je zamawia, to patrzyłam, że na Amazonie na przykład są za sto dziewięćdziesiąt złotych i w Paryżu jest cały sklep z Sonny Angel i ja chciałabym kupić swoją pierwszą figurkę, zrobię unboxing na pewno na TikToka, plus jeszcze kupuję jednego dla Szymona i dla Olafa. Zobaczymy w ogóle, jak to będzie wyglądać cenowo, bo z tego, co patrzyłam na ich stronie, to kosztują około trzynaście euro, czyli na nasze to jest jakieś pięćdziesiąt sześć złotych? Coś takiego. Także wchodzimy i zobaczymy. Studio Sonny Angel. Ja nie wiem, skąd się wziął taki szał na Sonny Angel, ale zostałam zinfluencowana przez TikToka, tak? I ja szukam te hipersy, bo chcemy te na telefony, razem właśnie z chłopakami. A to są jakieś inne, to są jakieś miski.
Tam są.
Nie, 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 bo to nie to. To muszą być takie specjalnie na telefon za, zawieszane, z gołą dupką. To też są te hipersy, je też można zawiesić na przykład na telefon albo na coś innego. Ale to nie jest to, czego ja szukam. Ja szukam stricte Sonny Angels, tylko nie widzę, żeby tutaj były. Patrz, są tutaj na przykład takie wystawione, ale ja bym chciała te do losowania. Te, co kupujesz w, w opakowaniu i nie wiesz, jakie dostajesz. Sold out są. Widzisz? Sold out są. Smutna minka. Coś obawiam się, że możemy tego nie dostać, wiecie? Idę się zapytać. Zapytałam się, czy ma pani Sonny Angel te hipersy i powiedziała, że są wyprzedane w całej Europie.
W całej Europie.
To jest powalone, że zrobił się z tego taki viral i myślałam, że za granicą będzie to dużo łatwiej dostać niż, wiecie, tak zamówić do Polski czy coś. O, piesek. <laughs> A tu się okazuje, że nawet w Paryżu są wyprzedane. Ale masakra. Kurde.
Ale masakra.
Serio, już, ja już miałam wszystko zaplanowane, że wchodzimy tu, kupujemy, robimy unboxing. Zobaczę, że też byś się wkręcił.
A tu kasztan.
A tu kasztan.
Słuchajcie, kochani, przyszliśmy do kolejnej destynacji w Paryżu, którą chcieliśmy odwiedzić i jesteśmy właśnie w takiej kawiarni, gdzie piszecie listy do samych siebie i macie możliwość, w sumie są trzy warianty.
Restauracja.
Możecie napisać list, który zostanie wysłany do was za rok, albo w ciągu pięciu lat, albo za, dwa, za, za dwadzieścia lat.
dziesięć, dwadzieścia, dziesięć.
Kumacie? Piszecie do siebie list, dostajecie go za dwadzieścia lat. Powalona sprawa, mega fajne, nie słyszałam nigdy wcześniej o czymś takim, jak to zobaczyłam na TikToku, to po prostu oszalałam i stwierdziłam, że musimy tu przyjść, więc kupiliśmy sobie właśnie thank you so much.
Thank you.
O, jakie ładne kubki.
No.
Zamówiłam sobie matchę, ty dostałeś flat white'a i właśnie w cenie, w cenie takiego listu macie jeden napój. I wybraliśmy sobie kartki, to jest moja, to jest Dominiczka. No i możecie tu sobie napisać list, adresujecie ją i wrzucacie, no i dostajecie. Jestem ciekawa, czy będziemy pamiętać o tym za rok.
Ja myślę, że zapomnę, <laughs> jak stąd wyjdę.
No myślę, że ty zapomnisz, jak stąd wyjdziesz, tak faktycznie, bo ty jesteś taki. Ale ludzie tutaj, jakby z tego co tak obserwuję, to piszą bardzo długie te listy. Ja myślałam, że wiesz, to takie, o siema, pozdro z Paryża, pocztówka, ale serio mam teraz taką motywację, żeby napisać coś fajnego. Fajna sprawa.
To piszmy.
Napiszmy.
Dobra, najpierw sobie bierzesz taką łopateczkę. Teraz rzucamy tutaj. I dajemy, żeby się podgrzało.
Ej, mega fajne, co?
Mega fajne. Cieszę się w sumie, fajne, podoba mi się w ogóle, popatrzcie. Mam takie stempelki.
Widzisz? A jak ci o tym mówiłam, to byłeś taki hmm, hmm, hmm.
Mhm. Wlewamy tutaj.
Kurde, to nie jest przystosowane dla leworęcznych. Dyskryminacja.
Jaki kolor ci wyszedł.
No, paskudne. Ej, to miało być ogólnie takie pomarańczowe, no nie?
Ale wiesz, co mi się wydaje? Że dałaś do złego kubeczka.
Aha, no bo ja dałam pod... I tam było już było trochę niebieskiego, no nie?
No.
I się zrobiło takie zielone. Mech.
<laughs> Wyszedł kolor mchu. Tada!
Teraz idziemy to wysłać.
Mi wyszedł super kolor.
No, ty masz ładne. A ja? Słuchajcie, tutaj jest taka ściana, gdzie macie dosłownie każdy dzień z tygodnia. Każdy dzień z tygodnia, każdy dzień z roku. No i wysyłacie, no nie? Wkładacie, którego dnia ma być zostać wysłana. A oni to biorą i wysyłają.
Tak jest.
<laughs> Fajny pomysł. Oktober to pewnie <laughs> będzie to, nie?
Tak. Tak.
A my potrzebujemy trzydziesty, czyli tu. Czyli dokładnie tutaj.
Wow.
Wysłane! Ja będę miała na tych przebitkach po prostu takie dźwięki. Idziemy do Luwru. Ależ to jest wielkie. Potężny budynek, naprawdę potężny budynek. Ja nie wiem, jak to ludzie budowali. To na pewno kosmici.
Rękami gołymi.
Kamieniarze.
Kamieniarze.
<laughs> Pięknie idziesz.
Ślicznie idę? Zapraszam do Luwru.
Dobra, przeszliśmy już te wszystkie kontrole, skasowaliśmy bilety, ale powiem Ci, że się wystraszyłam, bo tobie tak szybko sprawdzała ten dowód, a mi tak oglądała i ja się bałam już, że coś zrobiliśmy nie tak, bo generalnie e, kupiliśmy sobie wcześniej bilety przez stronę, bo do dwudziestego szóstego roku życia tutaj jest wejście za darmo, co jest w sumie fajną opcją, bo Louvre to jest no, jedna z takich rzeczy, które na pewno warto odwiedzić, jak jesteście w Paryżu. Za darmo? Za darmo to uczciwa cena. I pani kazała nam pokazać swoje I D, żeby móc zweryfikować nasz wiek i właśnie Dominikowi tak szybko spojrzała i oddała, a ja mam jeszcze trzy dni dokładnie do urodzin i tak oglądała, oglądała z każdej strony, no ale przepuściła mnie, więc fajnie. Matko, ile tu ludzi, nie spodziewałam się tego. Dzisiaj mówiłam do Dominika, że chciałam przez chwilę, żeby mi zrobił zdjęcie na tle Mona Lisy, ale to się chyba nie uda. Takie są tu tłumy, że masakra. Czy wy widzicie tą wieżę Eiffla? Dzisiaj mamy generalnie dzień wieży, <laughs> tak sobie roboczo go nazwaliśmy. Bo mamy cały dzień związane atrakcje, atrakcje związane tylko z wieżą Eiffla, bo chcemy głównie porobić fotki, obejść ją po prostu z każdej strony. Zarezerwowałam nam też rejs łódką po Sekwanie, ale to pójdziemy sobie tak, myślę, że jak się już będzie ściemniać, żeby też te światełka wszystkie się zapaliły i tak dalej. No i chcemy wjechać na samą górę. Jest strasznie mgliście, no nie? W ogóle pogoda nas sprankowała, bo jak ja patrzyłam na pogodę i w sumie to jak codziennie patrzę na pogodę, to pokazuje, że jest niby słońce albo chmury, ale z przewagą słońca, a my jeszcze ani jednego dnia nie mieliśmy słonecznego, poza tym pierwszym jak przyjechaliśmy, to faktycznie jak sobie chodziliśmy późnym popołudniem, to tam słoneczko świeciło, nie? I było tak fajnie. A teraz to cały czas jest mgliście i zimno, <laughs> więc lekki prank, ale Jezus, jak tu pięknie!
Chodź, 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 stań do mnie. Pięknie! <laughs> Mega się jaram. Jeszcze w ogóle e, pokazywałam Dominikowi na TikToku, że jest to metro numer sześć i że jak się tam e, jedzie, to widać tak ładnie wieżę Eiffla. I wsiedliśmy dzisiaj do tego metra totalnie ra- randomowo, nie było to zaplanowane i ja się szczelam, że ej, to jest chyba to metro, bo nagle zaczęliśmy jechać e, jakby miastem górą i faktycznie to była ta, to była ta linia i było widać tą wieżę i wygląda to naprawdę ślicznie. Byliśmy teraz w restauracji. Ja wam powiem, jak ta restauracja się nazywa. Ta restauracja nazywa się Capri, Capriccio Takeaway.
Ristorante, pizzeria capricciosa, take away.
Jedną gwiazdkę daję. Obsługa klienta fatalna. Ob-, obsługa generalnie tutaj we Francji, kelnerska, no uważam, że w Polsce by coś takiego nie przeszło. Kumacie, że mieli tam w menu jakąś zupę sezonową, że dyniową albo z brokułów, nie?
Brokułową.
Brokułową. I pytam się tej pani, czy to jest zupa krem, bo ja lubię takie zupy, a nie lubię takich, wiecie, wodnych. A ona mówi, it's a soup. What the fuck w ogóle? I ona mi, ona w ogóle chyba nie skumała, o co mi chodzi, bo zaczęła mi mówić, że there is no cream, there is no cream. No i nie byłam pewna, czy to jest zupa krem, czy nie, więc stwierdziłam, dobra, nie ryzykuję, zamówię sobie carbonarę. Dominik też zamówił carbonarę za szesnaście euro i dostaliśmy takie gówno, że dawno nie, <laughs> dawno nie jadłam takiego gówna. Jezus, ale jestem zła. Najgorsze na świecie uczucie, kiedy jesteście mega głodni, tak jak ja w tym przypadku, idziecie do restauracji i dostajecie niedobre jedzenie. I jeszcze zapłaciliśmy za to czterdzieści euro, za to wszystko w sumie. Idziemy zjeść naleśnika z jakiejś budy, bo to jest tu najlepsze. <laughs> Generalnie trochę zmieniliśmy plany na dzisiaj. Dzisiaj mam taką brudną. Generalnie musieliśmy trochę zmienić nasze plany, bo chcieliśmy właśnie dzisiaj wejść sobie na wieżę Eiffla, żeby pooglądać Paryż z góry, ale tak wygląda wieża Eiffla.
Ale...
No nic byśmy chyba nie zobaczyli. Stwierdziliśmy, że przełożymy te plany na jutro, bo jeżeli jutro będzie mgła, z tego co widziałam, to ma być mgła rano, ale po południu ma się rozjaśnić, chociaż tutaj codziennie ta pogoda tak pokazuje, a nic się nie zmienia. Ale wiecie, jeżeli się przejaśni, to będzie jeszcze szansa, że jutro zobaczymy ten Paryż z góry, a jak nie, no to po prostu wjedziemy sobie na to drugie piętro i tak naprawdę nie będzie to miało żadnej różnicy. A my jesteśmy już tutaj na porcie i idziemy dowiedzieć się, skąd startuje nasz rejs. Jest akurat godzina siedemnasta, więc idealnie wydaje mi się, że będziemy mieli ten Paryż widoczny za dnia i nocą, jak już te wszystkie atrakcje się podświetlą, bo zachód słońca jest za pół godziny, a rejs trwa godzinę. E, także chyba idealnie. A ale tu powiewa, co nie?
Sont sur le pont inférieur ne seront fermés dix minutes avant la fin de la croisière.
No, dać ci bluzę?
O, jaki słodki.
Si vous êtes sur le pont inférieur du bateau, vous pouvez sortir de chaque côté sur les coursiers.
Teraz wszyscy w komentarzach piszą, o Jezus, Dominik jest taki
Il suffit simplement de pousser les portes.
Już ci wcześniej miałem proponować, ale nie wiało tak
Tout
no ho,
bardzo.
l'équipage vous souhaite une très agréable.
ho.
O.
Patrzcie teraz. Będziemy pod mostem i słuchajcie...
O, do, pod mostem też jest niezła jazda.
Słuchajcie, co się dzieje pod mostem. Patrz, uwaga.
Dlaczego oni krzyczą? O co chodzi?
To koniec tego pięknego rejsu.
Strasznie zmarzłam. Tak mi zimno w ręce.
Ja też chcę wrócić do domu i oglądać Awatara. To jest Konrad, nasz przewodnik. Konrad, przedstaw się. <laughs>
Wielki turysta, uwielbiam Paryż.
<laughs> Idziemy na wieżę Eiffla.
Tak.
Jezus, to był taki dobry wybór, że odpuściliśmy wczoraj i czekaliśmy do dzisiejszego dnia. Mimo tego, że pokazywało, że będzie zachmurzony, to jest naprawdę piękna pogoda i wszystko widać. I nie ma mgły, więc idziemy na górę. Jesteśmy na drugim piętrze. Idziemy sobie dookoła wieży, oglądamy zaraz całe miasto i zaraz będziemy wjeżdżać kolejką na sam szczyt. I jak?
Teraz widać, zobacz sobie.
Ty, faktycznie widać.
<laughs>
O ja, ej, wszystko widać, to normalnie mróweczki.
Mróweczki widzisz?
No.
No to luksus.
Ale wolę jednak taki widok. Ej, my tam byliśmy wczoraj, nie? Tam jest ten fo.
No tak! Tak!
Ale wysoko, co? Papa! <laughs>
Mega fajnie.
Ale tu pięknie, ja jestem zachwycona.
Tu nie wolno mówić.
Przyszliśmy do Muzeum Oranżerii i w sumie to chciałam zobaczyć głównie właśnie tą salę. Chciałam sobie to zrobić zdjęcie. Nie wygląda to tak jak na zdjęciach na Instagramie. A spytałeś się, dlaczego ten?
Konrad, Konrad. Konrad się pytał, no.
Spytałeś się, dlaczego nie jest biała?
Tak, bo to jest naturalne światło e, z nieba.
Aha.
A dzisiaj nie ma słońca, więc.
Aha, czyli dlatego jest tak ciemno.
Ale wie.
Ale i tak fajnie, że mam okazję to zobaczyć. Tylko jest tutaj, dlatego tak szeptam, bo jest tutaj pani, która cały czas wszystkich ucisza i nie można tu mówić. I jak ci się podobało w muzeum?
Bardzo piękne muzeum, zachwyciła mnie sztuka nowoczesna.
Nie, no my nie jesteśmy zbyt muzealni, ale chciałam tam...
W sensie ja jestem, ja jestem muzealny.
Ty jesteś muzealny?
Ja jestem, tylko ja...
Nie znam cię od tej strony.
Ja jestem muzealny, ale nie interesują mnie za bardzo jakieś takie obrazy, na przykład Muzeum drugiej Wojny Światowej albo jakieś muzeum samochodowe, to to są rzeczy, które wiesz, mógłbym siedzieć godzinami i wiesz, każdą jedną eksponat przeglądać, ale
No. Cię interesują. No, no ja, ja też nie jestem taka ob obrazowa. Tutaj nie, nie za bardzo E,
I nie lubię takiej nowoczesnej sztuki, w ogóle mi to nie sprawia przyjemności. Te Picasso obrazy były całkiem okej, ale te kółka takie jakieś, które się wydawały na trzy D, w ogóle mi się to nie podoba.
tam były tam takie obrazy, które przedstawiały właśnie jakieś postaci i oprócz tego, że był opis tego obrazu, którego namalował, w jakich latach i tak dalej, to jeszcze była taka notka, jakby to, co mówiły postaci z tego obrazu. No to, to było ciekawe dla mnie, tak do przeczytania, ale generalnie też się jakoś się nie zachwyciliśmy, dlatego właśnie rozmawialiśmy sobie z Dominikiem, że dobrze, że to muzeum było za darmo, że nie wydaliśmy na to pieniędzy i tak naprawdę dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy ja mogę wchodzić na, za darmo na, na takie atrakcje, bo jest pierwszego listopada, jutro już mam urodziny i mam dwadzieścia sześć lat. Jezus, ten rok mi tak szybko minął, że to jest niesamowite. No więc póki jeszcze mogę, to w ostatni dzień korzystamy i znaleźliśmy tutaj w ogóle zajebistą miejscówkę z hotpotem i jedziemy tam zjeść.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam! A kto? Marta, nasza solenizantka! Tak jest! Wielkie brawa dla Marty!
Ej, mam pytanie.
No.
Bo mówiliśmy o tych zaręczynach, że masz mi nagrać, to to jest właśnie ten moment.
<laughs> Nie, proszę. Proszę, kolamy z połówki szklanki.
Dziękuję.
Zdrowie solenizantki Marty.
Dziękuję. Mama też mi wysłała.
Ale ja byłem pierwszy.
I mama wysłała mi takiego TikToka. Która to przesadziła. W tym roku przesadziła.